Cześć! dwudziestego czwartego odbędzie się koncert w Hali Broni. Mimo że chodzą słuchy po mieście, że do tego koncertu nie dojdzie z braku prądu. Owszem, prądu nie będzie, ale koncert na sto procent się odbędzie. Daję wam słowo honoru, że wczoraj rozmawiałem z organizatorami tego koncertu i do tego koncertu naprawdę dojdzie. Jeszcze raz przypomnę, kto wystąpi. Otóż wystąpi na pewno Proletariat, ten, którego, o, który wy widzicie z tyłu za mną. Również wystąpi Radomski Omen jako pierwszy, Big Day wystąpi jako drugi, potem będzie właśnie Proletariat i na zakończenie koncertu wystąpi zespół Illusion. Bardzo serdecznie Was zapraszam na ten koncert. Przypominam, że koncert jest pod patronatem naszej telewizji, telewizji Dami oraz Radia Rekord. Koncert odbędzie się dwudziestego czwartego w Hali Broni o godzinie osiemnastej. A teraz proponuję obejrzenie zespołu Illusion. Fajny jest to kawałek. Nóż.
Bierze nóż, ten koleś bierze nóż, wychodzi nocą szukać dnia. Bierze łom, ten koleś bierze łom, wychodzi nocą posiać strach. Mocno tak, tak bardzo mocno tak, zagryza wargi, aż leci krew. Pierwszy raz, to jego pierwszy raz, zamyka oczy mu, rzeka łez.
Bierze sznur, ten koleś bierze sznur, wychodzi nocą szukać pnia. Ten pierwszy raz to był ostatni raz, za każdy cios odebrał dwa. I zdaję sobie sprawę, że tak blisko jest do dna i coraz bardziej tonę. I zdaję sobie sprawę, że wystarczy jeden krok, by zabić siebie w sobie. Furia, gniew, zbrodnia, krew, noce i dnie, zdrada, krew. Furia, gniew, zbrodnia, krew, noce i dnie, zdrada, krew.
Oglądając ten teledysk zespołu Illusion Nóż, odnosi się wrażenie, że koncert, który dojdzie mimo wszystko do skutku dwudziestego czwartego lutego i odbędzie się w Hali Broni, będzie jednym z najlepszych koncertów w tym roku w Radomiu. Zresztą tak jak jest napisane na plakatach Rok roku. Zestaw jest rzeczywiście wyśmienity i będzie chyba totalny odjazd, także kto przyjdzie na ten koncert, nie powinien żałować. Natomiast w niedzielę dwudziestego szóstego odbędzie się kolejny koncert. Kole-, koncert nieco innej muzyki. Mianowicie będzie to koncert bluesowy. Wystąpi zespół Guitar Blues Band Ryszarda Styły. I oprócz Styły wystąpią również inni muzycy, tacy jak Jerzy Styczyński, muzyk kultowy zespołu Dżem, Krzysztof Ścierański, który zagra na basie, Jacek Kochan, który przyjechał specjalnie z Ameryki i na perkusji będzie grał, yy, będzie grał General Egland. Koncert odbędzie się dwudziestego szóstego, czyli w niedzielę o dziewiętnastej trzydzieści w Klubie Środowisk Twórczych Łaźnia. Bardzo serdecznie Was na ten koncert również zapraszam. Będzie to naprawdę chyba kolejny koncert, na który warto w tym miesiącu iść. Posłuchajcie troszeczkę namiastki tego, co może być w Łaźni. Zapraszają wszystkich muzyków, że po koncercie radomskich muzyków, właśnie po tym koncercie będzie można wspólnie z tymi muzykami, którzy występują jako gwiazdy, sobie pomuzykować i potańczyć też, bo coś jest w tym bluesie. Będzie to muzyka bluesowa. A grać będą same gwiazdy.
Końcówka lutego jest wyśmienita w Radomiu. Jeszcze mam jeden koncert. Niech sobie ta muzyka bluesowa leci, ja powiem o następnym koncercie. Otóż dwudziestego ósmego, tym razem w Amfiteatrze, odbędzie się koncert, ho, ho, kogo? Oczywiście zespołu Torn. I oprócz zespołu Torn wystąpią jeszcze inne zespoły, ale nie będą grać takiej muzyki, o nie. Chociaż będzie dla niektórych miłośników zespołu Torn dużo niespodzianek. Bo na przykład Kufel zagra solo na gitarze. Będzie sobie to śpiewał różne piosenki. A oprócz tego wystąpi zespół Torn, Meat Tucker oraz Crazy Crowd. A, i jeszcze ktoś wystąpi. Nowy zespół Kufla. Kufel wystąpi w trzech osobach. Kufel jako Torn, Kufel, Kufel jako Kufel i Kufel z nowym zespołem. A koncert odbędzie się dwudziestego ósmego lutego w Amfiteatrze o godzinie, zaraz zobaczymy której. Zobaczyłem, o godzinie osiemnastej. A słuchamy sobie bluesa. A za chwilę będzie jeszcze jeden zespół, który się rozpadł. Rozpadł się, ale właściwie istnieje. Zespół Park. O tym za chwileczkę. Eee, tak, to potańczyliśmy sobie trochę. <clears throat> Również będzie odjazdowo chyba właśnie w łaźni. Dobrze, że to w łaźni, bo jak będzie gorąca atmosfera, będzie się można wykąpać. To tyle. Tydzień temu zakończyłem prezentację amatorskich zespołów, które właśnie wystąpiły na dwudziestej Mokotowskiej Jesieni Muzycznej. Ten zespół, który widzicie za mną, jest to Radio T N T i dwa lata temu, czyli w osiemdziesiąt, e, przepraszam, dziewięćdziesiątym trzecim roku, e, zajął pierwsze miejsce na dziewiętnastej Mokotowskiej Jesieni Muzycznej. E, o laureatach dwudziestej powiem za tydzień, natomiast w dniu, w którym występowały zespoły amatorskie, jako gwiazdy wystąpiły dwa zespoły. Oglądany z tyłu za mną zespół Radio T N T, który, jak wcześniej powiedziałem, zdobył rok wcześniej pierwsze miejsce, oraz na zakończenie zespół Golden Life. E, te dwa zespoły dzisiaj zaprezentuję. Teraz Radio T N T.
Bardzo zakochany w przystojnym czarnym praktykancie z Ghany, a ja leżę w ciepłej pierzynie, gdy miasto umiera, gdy miasto gnije, a ja leżę w ciepłej pierzynie, gdy miasto umiera, gdy miasto gnije.
A pod moją pierzyną jest wszystko w porządku, ciepło tu i miło. I wszystko jest tak proste, za chwilę przyjdzie ona i będzie jeszcze lepiej, kolorowo i ślisko, daleko i blisko. A radio będzie gadać te smutne historie, których nie chcę słyszeć, które chcę zapomnieć. Zanurzę się raz jeszcze z moją dziewczyną pod ciepłą i bezpieczną puchową pierzyną, a ja leżę w ciepłej pierzynie, gdy miasto umiera, gdy miasto gnije, a ja leżę w ciepłej pierzynie, gdy miasto umiera, gdy miasto gnije.
Zespół Radio T N T. Dlaczego akurat taka nazwa Radio T N T?
Radio T N T, dlatego że w tym samym gmachu, w którym się teraz znajdujemy, prowadziliśmy kiedyś radio studenckie. Nasza redakcja środowa nazywała się dokładnie Radio T N T, ponieważ w radiu powstał projekt kapeli, a nie mieliśmy pomysłu na nazwę, wymyśliliśmy taką prowizorkę, która do dzisiaj się za nami ciągnie. I bardzo dobrze.
A ja pokażę, gdzie jest to radio. O tam. Tam, tak, tam.
Tam, tam, tam było, dokładnie.
Tak, a to potem pokażemy. Teraz tak, w ubiegłym roku, można powiedzieć, zajęliście jedno z czołowych miejsc tutaj na tym przeglądzie. Czy wam to coś dało? Oprócz satysfakcji.
A owszem, dało. Nagraliśmy materiał. Faktem jest, że nie ukazał się do dzisiaj, no ale mamy nadzieję, że w niedługim czasie będzie można zobaczyć płytę Radia T N T w sklepach.
Jesteście zespołem jak długo już istniejącym?
Gramy dwa i pół roku.
Ładziak!
Przybliż tę muzykę, jaką gracie.
My nazywamy ją rock and rapem, bo jest to fuzja właśnie tych dwóch gatunków muzycznych. Struktura naszych kawałków jest rockowa, aczkolwiek często wplatamy, jeśli chodzi szczególnie o, o linię wokali, po prostu melorecytację, bo nie czujemy się raperami, ale ponieważ nie ma e, <laughs> właściwie określenia na melorecytację w muzyce, no to nazywamy ją naszą muzykę rock and rapem.
A w jakim składzie występujecie?
Ładziak, który jest kompozytorem całego materiału, Misiek wokalista, Piotrek gitarzysta, zapomniałem powiedzieć, że Ładziak obsługuje klawisz i gitarę, no i ja, Buła, czyli wokal.
Jakie plany na przyszłość?
Fantastyczne.
To znaczy?
No tak jak powiedziałem, fantastyczne, musi być jak najlepiej. Sam, przepraszam, sam mówiłeś, że nie jesteśmy jeszcze znaną kapelą, więc no czas, żebyśmy się tak ostali.
Okej, ja mam nadzieję, że będziecie w trasie koncertowej i wtedy zawitacie do takiego miasta, jakim jest Radom, bo akurat to jest dla telewizji.
Mamy kolegę w Radomiu.
Kolega, tak, tutaj
Tak, bardzo fajny nasz kolega. W radiu z nami pracował.
Którego serdecznie pozdrawiamy, Grzegorza, Grzegorza Kośca, bardzo serdecznie pozdrawiamy.
Tak, on z nami pracował w radiu i kącik piwny prowadził.
właśnie.
Świetna audycja, ulubiona.
I bardzo, bardzo nam się razem pracowało dobrze, mamy wielką sympatię do, do miasta Radom. No ale właśnie radio nasze T N T, to studenckie, się skończyło przez Gregora, naszego kolegę, bo przestrzelił jakimś kamieniem, czy tam rzucił, w sensie i zniszczył radio po prostu. Już nie ma radia T N T jako pomieszczenia, jako instytucji, jesteśmy my tylko, jako radio T N T.
Ale my go dalej lubimy, on jest bardzo fajny.
Fajnie, dziękuję bardzo. Ja was zapraszam na fragment koncertu Radia T N T.
Przez otwarte okno patrzę na ludzi, pada deszcz, jest brudno i wszystko mnie nudzi. Wstałem rano, chuj wie po co, przecież nie mam pracy. Po ulicach biegają zmęczeni rodacy.
Włączam radio znowu, pieprzy jakiś nubek, jakie nudne teksty, sypie ten głupek.
Mówi o potrzebie szybkiego rozwoju, kiedy my coraz bardziej pogrążamy się w gnoju.
Z jego ust jak gówno, słowo się wylewa, przecież kurwa widzę, że się ludziom nie przelewa.
Od takiego gadania chce się żygać już rano, włączam więc telewizor i znowu to samo.
I znowu to samo.
Przez otwarte okno patrzę na ludzi, pada deszcz, jest brudno i wszystko mnie nudzi. Wstałem rano, chuj wie po co, przecież nie mam pracy. Po ulicach biegają zmęczeni rodacy. Na tapczanie pod ścianą jeszcze śpi moja dziewczyna, rozczochrane włosy i kwaśna mina.
Ma na imię Kaśka i niezła z niej dupa, chociaż gdy tak leży, przypomina trochę trupa.
Moja Kaśka pracuje na dwie zmiany w sklepie, razem ze mną w tym chlebie niezłą biedę klepie.
Mój zasiłek, jej pensja to chujne pieniądze, przecież w takim szmale w żadnej knajpie nie posądzę.
Przez otwarte okno patrzę na ludzi, pada deszcz, jest brudno i wszystko mnie nudzi. Wstałem rano, chuj wie po co, przecież nie mam pracy. Po ulicach biegają zmęczeni rodacy. I tak żyję z dnia na dzień w tym cholernym kraju, gdzie ciągle ktoś mówi, że za rok będzie jak w raju.
Jak na razie mam gdzie mieszkać i wystarcza mi na żarcie.
Żyjąc sobie z Kaśką mogę mówić o farcie.
Ona chociaż pracuje i wie, po co wstaje, śniadanie i wychodzi, a ja sam zostaję.
Gdy tak siedzę w pustym domu, czas się wlecze bez końca. Od tej ciągłej nudy już dostaję pierdolca. Okno, patrzę na ludzi, pada deszcz, jest brudno i wszystko mnie nudzi. Wstałem rano, chuj wie po co, przecież nie Pracy po ulicach biegają zmęczeni rodacy. Po południu mam z kumplami spotkanie w klubie. To jedyna rzecz, którą naprawdę lubię.
Moi kumple są fajni, chociaż mówią o nich dranie, tylko dwóch siedziało w pierdlu.
Za jakieś włamanie lubią sobie wypić, potem poswawolić.
Nie ma to jak w parku komuś przypierdolić.
W knajpie jest wesoło, ale szybko idzie kasa. Następnego dnia nie mam nic oprócz kaca. Ładziak! Przez otwarte okno patrzę na ludzi. Pada deszcz, jest brudno i wszystko mnie nudzi. Wstałem rano, chuj wie po co, przecież nie mam pracy. Po ulicach biegają zmęczeni rodacy.
Niestety dzisiaj już nie zdążę zaprezentować Wam relacji z koncertu, który odbył się dwa tygodnie temu w Pionkach, jak i również z otwarcia e, kawiarni muzycznej, właściwie rockowej, gdzie w Pionkach o dziwo można, a w Radomiu nie można grać w restauracji muzykę rockową. E, postaram się to zrobić w przyszłym tygodniu. W przyszłym tygodniu również, jeżeli nam się uda, zaprezentuję Wam relację z koncertu, który jeszcze raz przypomnę, bo to jest ważne. dwudziestego czwartego lutego w piątek odbędzie się koncert. Naprawdę on się odbędzie o godzinie osiemnastej z udziałem zespołów takich jak Illusion, Big Day i Proletariat oraz Omen. To będzie za tydzień. Teraz z Wami się żegnam. Do zobaczenia za tydzień. Jeszcze raz bye bye i dla Was Golden Life.
Poison in your spoon pits. Treat the nature and the words. Think about it, don't be dumb. Slowly, slowly look around. I scream it, but nobody hear it. It's time to wake up and to stop. I scream it to somebody feel it. Should you know that your time is my time? What's it? What's it? What's it? What you see? What's it? What's it? What's it? What you see? Slowly, slowly look around. I think about it, don't be dumb. Treat the nature and the words. Poison in your spoony piece. I scream it, but nobody hear it. It's time to wake up and to stop. I scream it to somebody feel it. Should you know that your time is my time? What's it? What's it? What's it? What you see? Yeah. What's it? What's it? What's it? What you see? What's it?
What say? What say? What you say? I feel away. What say? What you say? What say? What you say? What say? Yeah. What say? Yeah. What say? Yeah. What you say? What say? What say? What say? What you say? Yeah. Hey.